Hej siemanko, z tej strony Yandero, a to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Aktualnie trwa przerwa od streamowania związana z przeprowadzką, ale zapraszam was na swojego Twitcha oraz na kanał Yandero Live. Linki macie w opisie. Jeszcze tak na szybko to czytając wasze komentarze, to widzę, że macie leciutką bekę z tego, że tak długo to trwa, ale pojawi się odnośnie tego całego cyrku film. Dlaczego tak długo to trwa? Między innymi przez masę usterek oraz wad, które w dalszym ciągu nie zostały usunięte od strony dewelopera. A ja nie będę płacił za czyjąś robotę, która została zjebana. Wilgoć na ścianach, dziury w elewacji, krzywe parapety czy nawet powstający grzyb na suficie. Niestety nie jest to zależne ode mnie. Dlatego powrót na YouTube'a lub też Twitcha może się troszeczkę wydłużyć. To tak w skrócie, a więcej, jak już mówiłem, powiem na oddzielnym filmie gdzieś tam w przyszłości. A teraz przejdźmy do treści dzisiejszych newsów. Pojawiły się drobne zmiany klasowe. Druid w specjalizacji Restoration będzie miał zwiększone leczenie ze skilla Rejuvenation o 12%. Preservation Evoker otrzyma buffa do leczenia z Time of Need oraz Life Giver. Inherent Resistance będzie teraz więcej redukować Magic Damage oraz Attuned to the Dream, który zwiększa dokonywane oraz otrzymywane leczenie, również dostało drobnego buffa. Hunter specjalizacji Marksmanship dostanie ogólnego buffa do obrażeń w postaci 3%. Oraz to samo tyczy się mojej ukochanej specjalizacji, a mianowicie Survival Huntera. Frostmag będzie zadawał o 25% więcej obrażeń z takich skilli jak Flurry, Waterbolt oraz Water Jet. Frostbolt o 10% więcej obrażeń, a Ice Lance o 5%. Mistweaver Monk otrzyma drobnego nerfa do leczenia w wysokości 6%, ale oprócz tego to Sheilun's Gift dostanie 6% buffa. Oraz to samo tyczy się skilla Jade Fire Stomp oraz Expel Harm. Subtlety Rogue będzie zadawał o 6% mniej obrażeń ze skilla Eviscerate, a Elemental Shaman dostanie ogólnego buffa do obrażeń w postaci 3%. Jeżeli chodzi o PvP, to jest tego nieco więcej, a mianowicie Demon Hunter specjalizacji Havoc oraz jego talent Demon Hide będzie redukował damage nie o 5%, a o 3%. Bonus do Versatility z talentu Scars of Suffering został zmniejszony z 4% do 2%. Magic Damage Reduction z kolejnego talentu, jakim jest Will of the Illidari, również dostało drobnego nerfa w wysokości 2%. Talent ten również będzie od teraz zwiększał max HP o 3%, a nie o 5%. Essence Break, który powodował potem bonusowe obrażenia dla takich skilli jak Chaos Strike oraz Blade Dance, również zostały znerfione. Jeżeli chodzi o druida, to umiejętność Adaptive Swarm nie będzie można już kastować przed rozpoczęciem areny czy też battlegroundu. Natomiast jeżeli chodzi o specjalizację Feral oraz Balance, efektywność skilla Frenzied Regeneration nie będzie już zredukowana. Hunter specjalizacji Beast Mastery dostał dość sporego buffa do obrażeń ze skillshota, a zostały one podniesione z 10% do 25%. Jeżeli chodzi o Survival Huntera w PvP, to Raptor Strike oraz Mongoose Bite dostały buffa do obrażeń w postaci 5%. U magów talent PvP Ring of Fire otrzyma nerfa do obrażeń. W specjalizacji Arcane Skill Prismatic Barrier będzie od teraz redukował otrzymywane magiczne obrażenia nie o 15%, a o 10%.
Oraz został zredukowany czas jego trwania. Jeżeli chodzi o Firemaga, to tutaj pojawią się dość spore buffy. Obrażenia ze skilla Meteor zostały zwiększone do 30%, Fireball do 35%, Scorch z 200% do 300% oraz obrażenia z Living Bomb zostały zwiększone z 440% aż do 800%. Pojawią się jednak drobne nerfy, które za dużo nie zmienią, ale Fevered Incantation będzie od teraz zwiększał statystykę crit o 1%, a nie o 2%, a Fire Blast będzie zadawał 8% obrażeń, a nie 14% w PvP. Mistweaver Monk będzie mniej leczył z umiejętności Vivify, natomiast leczenie z Invigorating Mist zostało zwiększone o 12%, a Soothing Mist o 15%. Holy Paladin i obrażenia z talentu PvP, jakim jest Denounce, zostały zwiększone o 70%. To samo tyczy się umiejętności Judgment, ponieważ buff wynosi 50%, a Absorb ze skilla Greater Judgment został zwiększony o 50%. Priest specjalizacji Discipline będzie zadawał o 25% więcej obrażeń ze Smite'a oraz leczenie z Atonement zostało zwiększone o 8%. Outlaw Rogue oraz efektywność talentu Float Like a Butterfly została zredukowana o 50%. Precision Shot będzie teraz zadawać mniej obrażeń oraz talent PvP, jakim jest Take Your Cut, będzie trwał krócej o 2 sekundy oraz będzie dawał 5% mniej haste'a. Enhancement Channel będzie o 25% więcej leczył z Healing Surge. Co do Warlocka, to Demonic Circle będzie trwał 4 sekundy, a nie 6 oraz będzie zwiększał movement speed o 30%, a nie o 50%. Observer będzie miał o 2% mniej HP oraz obrażenia z Laser Beama zostały zredukowane z 10% do 8%. Jeżeli chodzi o specjalizację Destruction, to bonusowy damage z 4 setu został zredukowany o 30%. Warrior ogólnie dostanie nerfa do jakiegoś tam skilla, gdzie drze ryja, nie wiem, jak go przeczytać. Specjalizacji Arms obrażenia ze skilla Execute zostały zwiększone do 25% z 15%, a jeżeli chodzi o Fury, to tutaj ta sama sytuacja, lecz obrażenia zostały zwiększone z 50% do 65%. No i koniec zmian klasowych. Mogłoby się wydawać, że w sumie tyle z tych nowości w tym tygodniu, ponieważ nic innego na WoWheadzie się nie pojawiło. Ale zanim przejdę do końcowego formatu tygodniówki, to jest jedna sprawa. Jak wszyscy dobrze wiemy, to zmiany klasowe pojawiają się, kiedy wchodzą jakieś nowe patche do gry. Zazwyczaj nie zdarza się, żeby w trakcie trwania połowy końca dodatku lub po prostu w trakcie trwania połowy patcha pojawiły się jakieś zmiany w balansie klas. Ale właśnie przed chwilą wam je przecież przeczytałem. Co to może oznaczać? Być może Blizzard właśnie planuje jutro wypuścić patch 10.2.6, ale zmiany klasowe to nie jest jedyny trop, który miałby zwiastować wypuszczenie 10.2.6 już jutro. Między innymi ma się pojawić kilkugodzinna przerwa od WoWa na serwerach. Niby ma to mieć związek z kluczowymi ulepszeniami serwerów, ale posługując się wolą wyobraźni, to być może jednak chodzi o wcześniej wspomniany patch. Ale to nie wszystko, ponieważ mają się pojawić jeszcze wstępne informacje dotyczące dungeonów na sezon czwarty w Dragonflightach. A Blizzard wspominał, że jak 10.2.6 trafi na serwery live, to sezon czwarty będzie możliwy do testowania na serwerach PTR. Ale chyba z tego, co widzę po ankiecie na moim kanale, to większość z was średnio jest zainteresowana tym tajemniczym patchem. Żadnej oficjalnej informacji jednak nie mamy co do patcha 10.2.6, ale pojawiły się właśnie nowe wieści dotyczące przyszłości sezonu czwartego oraz ogólnie dungeonów Mythic Plus.
W nowym sezonie pojawi się mnóstwo zmian, jeżeli chodzi o poziom trudności dungeonów. Ogólnie rzecz biorąc, chodzi o to, że normalne dungeony będą takie, jakie są, nie będzie żadnych zmian. Ale od poziomu Heroic dungeony mają być zeskalowane do poziomu dzisiejszego Mythic 0, a dungeony Mythic 0 mają być zeskalowane do poziomu trudności dzisiejszych Mythic 10. Czyli po prostu moby będą miały więcej HP oraz będą zadawać więcej obrażeń. Przynajmniej z tego, co dobrze rozumiem. Co do afiksów, to nie będzie dużych zmian. Po prostu od sezonu czwartego będziemy mieć jeden afiks na poziomach od Mythic 2 do Mythic 4. Drugi afiks będzie od Mythic 5 do Mythic 9, a trzeci afiks będzie od poziomu Mythic 10. Idąc tym tropem, to Mythic 5 ma być tak trudny jak dzisiejszy Mythic 15, tylko że z mniejszą ilością afiksów. Wszystkie te zmiany mają być zastosowane do wszystkich dungeonów, które zadebiutowały w Dragonflightach, co można potraktować w ten sposób, że w czwartym sezonie będą tylko Dragonflightowe dungeony w rotacji Mythic Plusów, oprócz Mega Dungeonu. I chyba tak właśnie będzie, ale nie jest to oficjalna informacja od Blizzarda, tylko domysły z WoWheada. Ale nie zdziwiłbym się, jakby tak faktycznie było. Chcielibyście powrót wszystkich Dragonflightowych dungeonów do puli Mythic Plusów? Dajcie znać w komentarzu. Dostaliśmy też dość długą rozpiskę dotyczącą item leveli przedmiotów z Mythic Dungeonów. I z tego, co można zauważyć, to z dungeonów Mythic Zero będziemy dostawać przedmioty na 493 item levelu, a najwyższym item levelem, jaki będzie możliwy do zdobycia, to 522, który będzie za zrobienie co najmniej Mythic 10 i wyciągnięcie tego z Great Vaulta. Ogólnie to całą tą rozpiskę macie teraz na ekranie, więc możecie to sobie porównać. Podsumowując, to chyba Blizzard chce zmienić wysokość poziomów kluczy, zwiększając poziom trudności na niższych kluczach. Cóż, wychodzi na to, że mój poradnik do robienia Mythic Plusów chyba jeszcze trochę musi zaczekać, skoro tyle zmian się pojawia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych zmianach. Na samym końcu standardowo, co nas czeka w nadchodzącym resecie. Brawl PvP w tym tygodniu to Deep Wind Dunk. Na Amazon Prime Gaming możecie zdobyć darmowy tabard do waszej kolekcji Tabard of the Frost, a czas na jego odebranie macie do 26 marca. Rozpocznie się timeweekowy event z dodatku Warlords of Draenor i do odebrania będziecie mieli questa. Quest ten będzie polegał na tym co wszystkie timeweekowe questy z tego eventu, czyli trzeba będzie zrobić 5 timeweekowych dungeonów, a po oddaniu questa otrzymacie skrzynkę, z której poleci wam przedmiot na 454 item levelu, a questa znajdziecie w Adventure Guide. Aktualnie trwa event z okazji dziesięciolecia gry Hearthstone, gdzie można zdobyć parę ciekawych transmogów oraz dwa mounty. Omówienie tego eventu jest u mnie na kanale i wrzucę wam go do opisu, ale możecie go także znaleźć teraz w prawym górnym rogu. Ogólnie był on trochę pobugowany, ale Blizzard wreszcie go naprawił. Taka ważna informacja jeszcze ode mnie jest taka, że można farmić ten event, ile się chce, a event ten potrwa do poniedziałku do godziny 10. W niedzielę rozpocznie się także event Un'Goro Madness, który potrwa do 19 marca. Afiksami w tym tygodniu będą Tyrannical, Volcanic oraz Sanguine. World bossami w tym tygodniu będą Strunran w krainie Ohn'ahran Plains, Dizakali Elders w Zaralek Caverns oraz Aurosor w The Emerald Dream. Nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Twitch, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!